Dawaj, dawaj. No.
Może tego Rakana od góry.
Okej, wchodzę na Olafa.
Dobra, Benek się wyjebał chyba.
Jestem dead. Ale hejterzy, kurwa, my bad.
Ta, dwa flash, ale to jest
Kurwa, killa z Ileana?
<laughs> My bad, ale dużo zużyli.
chyba na okej.
Chyba.
Action, kurwa, Action użył chyba Ignite'a i Flasha, co nie?
Od bota startuję.
On teraz bierze łezkę i rzuca mi
Ta, to nie jest tak, że wy zabijacie topa
Ja
bomby.
teraz?
pierdolę, Benek, zajebiście. To jest kurwa worlds dla nas, to jest worlds.
Nie, no ja wiem, że to dobrze wyszło.
Jak Kaseko w lasie.
Kto
Co?
Nie wiem, kurwa, powiem tak.
flashował? Kto?
Woliber.
Volibear i Action nie ma summonerów.
No, spingowałem.
Ta, to jest jakby koniec gry dla nich. Przegrali w pierwszym levelu. Zajebiście, Benek, nice.
Ja po clearze Ghosta mam, także ja w niego wbiegam, nie?
No tak. No, nie wiem, co oni sobie myśleli, robiąc to.
Ja nie liszuję, nie?
Ta, jest solo, solo.
Chodź, chodź. Ja W start. Uważaj, level 1 Rakan W może na mnie dać wtedy.
Mhm.
Ale nie, Aphelios nie ma spela, ja gram.
No. Zabijamy.
To ja może spuluję wave'a?
Mhm.
Raczej nie stracą, nie? Ale chodzą.
Mm. Tak, tam. A bardziej do dołu sobie nie mi stąd wjechał.
Dobra, Rakan Q start, nie ma nic. Szukam. Możemy grać, możemy grać, możemy grać.
Nie bić.
Tu jest ward, tu jest ward.
Lopez jest na bocie.
Okej, skończyłem trzecią kampę. Kurwa, ale szybki clear. Będę clearował topa całego. Ej, widzieliśmy, gdzie może zaczął ten Volibear? Bo uwagi nie
Od bota, od bota, od bota, od
Na
poświęciłem.
bota.
Dobra.
bocie, na bocie.
My stakujemy trzy wave'y na bocie. Rice, możesz fogować do nas,
Widzimy,
A,
żebyś
widzimy, widzimy, widzimy.
mogę. Dead jestem, mogę flashować.
Dobra, Liber mi.
Nie ma flasha Volibearem.
Jestem dead. Widziałem go i zjebałem my bad.
Jest okej.
Okay.
Stepuję do mida.
On do topa może biec. To bitwie coś wygramy jak coś.
No, on idzie w topa.
Powinniśmy zonować właśnie.
Ja muszę jeszcze jedną kampę zrobić. Mam trochę pół HP.
Spoko, spoko. Ja będę safe to.
Ej, w topa pobiegł, tak?
Tak, w topside.
To.
Możesz szukać autosów czwartych.
Mogę grać już w tym topside?
No, no.
Spoko, boję się tylko, że on mi od tri wybiegnie, nie? To wtedy by było trochę problematyczne.
Generalnie jestem, mam full HP, Ghosta za 60. Możemy mu jakoś, kurwa.
Spoko, ja mówię Bankita.
Ja mam move'a z mida.
Okej.
Biłem go.
Ja podchodzę tu gdzieś, pod te kampy.
Mamy trójkę.
Też jestem.
Może na któreś go złapiemy. Mamy top prio, mamy.
Krab stoi.
Ta, jest kraba.
Perma dociskałem bota.
Robi to.
Jest. No on teraz grompa robił, no.
Zrobił.
Wilki ma.
Spoko, ja ogólnie
Jesteś fajny na tym topie teraz?
I chcemy wave'a na zero zrobić?
dopuszuję to, cofnę i stepuję z Dirkiem.
Nie puszujemy tego, tak, nie puszujemy tego teraz.
A to teraz już.
Bo generalnie ten Volibear chwilę może być w topie.
Nie, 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 jest Gramy.
Ja bym na bot kraba poszedł. Ja cię zostawiam już na tym topie.
Spoko, ja to dopuszuję od razu. Oki.
Na midzie ma wszystko, tak?
Ja
Ta, wszystko ma.
Graj, graj.
morda do tri dał w ogóle.
Kurwa, nie mam range'a.
Jest?
Flashować musi chyba.
Dawaj go.
On nie ma flesza, ja wyjdę.
Dobra. Jest nie najgorszy wave w sumie.
Aphelios heal.
Ty masz poty?
No on tak stepuje, on stepuje, on
Spoko, nie, jest okej, to się dopuszowało,
A,
stepuje.
nie?
okej.
Ja cofnę i tepnę.
Ja to zakraszuję.
Dobra. Nie miałem range'a, żeby to wyrzucić.
<clears throat> Ja nie mogę bić, ja nie mogę bić.
Okej, ja mam dwa kraby, ogólnie drugie.
Aphelios heal.
Benek, Benek, bot, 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 bot.
Bot dive, bot dive, bot dive. Bot dive, bot dive.
Volibear też będzie tu mógł być, ale idę. Mam Ghosta.
Ryze Prior, fog do bota. Zejdź do bota Ryzem.
Ja jestem bez many, ale mogę sfogować.
Nie mamy many za bardzo, ale fogować mu niby może, no.
Sfogować mogę. Recalluję.
Kurwa, tu będzie też Volibear raczej ich coverował już, nie?
Pa?
Czekajcie, ja podchodzę od towera, czekajcie.
Dobra.
Mamy coś? Mamy coś?
Musi zaczynaj, zaczynaj.
Możemy?
Rakana?
Czekajcie, nie.
Ryze crashuje.
Rakan, Rakan?
Nice, do tyłu.
Taki Ryze, Zilean.
Nice,
Jestem fine, good job.
Nice.
big, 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 big.
Ej, ja nie resetuję i drugiego cleara swojego zaczynam. Ja będę miał szóstkę po tym drugim clearze. Jestem giga strong.
Dobra.
Hitnij, hitnij, hitnij. Dobra, chyba.
Nie, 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 Rakan ma tempo, Rakan ma tempo, Rakan ma tempo.
Zilean crashuje.
Jestem super w lesie ahead.
No, no.
Rakan ma tempo nade mną, Rakan dopiero z bazy wychodzi, dopiero z bazy wychodzi.
Ta, on mógłby nawet w topa wybiec, nie? Bo się oglądał
A, wybiegnie,
Leku, słyszysz mnie?
Kaseko.
wybiegnie, ale jakby oni mają wave'a na dive'a tylko, jak już, okej?
Dobra, chcesz, żebym cię shadowował, czy nie?
Nie wiem, chyba Olaf by tu wystarczył.
Ja u ciebie na topie będę w przeciągu 30 sekund jakoś.
Dobra, to ja idę do bota. Uwaga, mid, Rakan może być mid.
Ja jestem giga, giga, giga fed jestem jak coś.
Spoko, ja idę tu pinka postawić.
Do góry foguję tutaj.
Dobra.
Mógł rzucić teraz wizję nam na Raptora.
Tak, a ja jestem totalnie jestem fajny. Mam czerwonego, zaraz coś clearuję.
Ja idę z tobą, może być tu Volibear, czy nie?
Nie, nie, nie powinien być. Wolibera jak na bocie widzieliśmy, to miał wszystkie kampy w bocie, a teraz już pewnie.
Jestem?
O,
Rakan tu jest, Rakan tu jest.
Jestem.
właśnie, jest tutaj. Miałem mówić.
Ja mu złapałem ten wave w sumie, więc... Akshan może do mida schodzić, okej?
Oj chuj.
Wcale nie. Tego midwave'a.
Cancer trochę.
Możesz się sfarmić Olafem, gramy pod
A ja sfarmię,
No, no, weź
ciebie i tak.
ja sfarmię. Ja jestem cały czas bez resetu, mam 1800 golda jak coś.
to, weź to, weź to.
Na bocie F na zero jest.
Dobra.
Ty, zróbmy Drake'a, oni w topa weszli. Ej, oni idą topa zdejmować. Oni idą
Okej.
To mnie crossmap, crossmap, nie?
topa zdejmować.
Ja
Ja
Nie, jesteś okej.
zesclearuję.
jestem przed resetem, ale możemy, mam smite'a.
On wave'a clearuje, wave'a clearuje.
Bez summonerów Aphelios.
Ja Drake'a zaczynam.
Wave'a nie mają, nie mogą tego zrobić.
On ma Erkę, on ma Erkę z Zileanem.
Ja szukam Apheliosa, push, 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 push.
Może dać mu.
No proszę, ale nie mam.
Nie mogą, bez erki, czterech top.
Rakan powinien cofnąć. Aphelios musi być martwy jak coś. Masz erkę? Zaraz?
Nie.
Puszuję mina i biegnę do was do bota.
Asap, asap, asap. Trochę riski, nie mam Ignite'a, ale on nie ma summonerów.
Kończę Drake'a.
Ja zacznę.
No.
Zabijecie go?
Uważaj. Ma dwa tempa.
No drugi tempo, no.
To on jest martwy.
Zabijam go.
Dobra?
Super.
Sorry, sorry, sorry.
Nice.
Powinienem ja go zabić.
Gry.
Dobra, jest fajne.
Okej, mogę teraz grać w topside. Mam szóstkę pewnej kampie, minuta 20 do Heralda. Co robimy z Heraldem? Wydaje mi się, że teraz Kaseko może mieć move'a do Heralda, tylko no to jest minuta
No to jest focus do nich.
Mogę mieć, mogę mieć.
jeszcze.
Chcesz?
Tylko to jest jeszcze cała minuta, nie?
Nie, może Ryze
Zostanę.
Myślę, że
spróbuj wziąć prio i chodź do topa.
Ja mogę właśnie zerkować Akshana, jak się pokaże.
Możesz zdejmować, nie?
chyba idźcie jeszcze raz w bota, zepchajcie i sfogujcie po prostu w rzekę. I zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra.
Nie, ja idę od razu z mida.
Znaczy, jak możesz brać Ryzem, to bierz, co nie?
Ja z bazy jestem.
Jak nie możesz, to nie bierz. I po prostu raczej nic nie zrobimy wtedy.
Dobra, podchodzę tu z pinkiem, mam szóstkę za jeden expa.
Nie, nie ma bota jak coś, uwaga.
Zajmuję to.
Tak, Rakan dalej na mapie może być, nie?
Dobra, jest Aphelios.
Foguję do góry, foguję do góry.
Ja też.
Zilean?
40 sekund.
Ja mogę erkować ogólnie, nie? Tego,
Ja nie widzimy.
Możemy zdejmować, nie?
ale on
Możemy
On nie
linkę ma.
zdejmować.
Chyba.
puszuje bota jeszcze?
Rakan chyba gdzieś muwa w
Chodźcie.
Mam dwa.
topa, możemy go tam.
Jest
Rakan bota.
Ja będę potrzebować,
na bocie, dive, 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 chodź Ryze, chodź
Możemy? Nie.
potrzebować.
Ryze, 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 Ryze.
Dobra, biegnę. Na RC, na RC. Nie ma go.
Nie ma go, nie ma go. Dobra, to cofnij, on będzie oddawał
Ja mida idę.
Jak on
to.
Ja idę do bota.
zobaczy Ryza, to podejdzie, co nie?
Zerkujesz wave'a, jeśli trzeba, Jhin?
W bota musimy już grać.
No, ja mogę oddać, ale nie chciałbym oddawać.
Volibear może być bot, nie?
17 sekund, ja to ja
No tak, ale ja trzy
Ryze biegnie, Ryze biegnie.
wracam.
plate
Jaki
Ja już cofam,
oddaję.
Ryze tu jest? Zilean.
Zobacz, nie chcemy go zajmować?
Dobra.
Nie, Zilean tu jest.
Zilean, Zilean tu jest.
Tutaj widzieliśmy Zilana już.
Okej.
Ja spuszuję tego i on musi wrócić i wtedy możemy.
My?
Możesz grać, możesz grać.
Widzicie tam Wolibera?
Gramy z Prio mid i top do Heralda teraz.
Nie.
Jestem super strong.
Nie widać Volibera, nie widać Volibera na mapie.
Tak, ale Rakana w bocie widzieliśmy, nie?
Okej.
Że był?
Tak.
Tak, cofa, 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 cofa.
Możemy grać, 13 wygrywamy.
Dobra. Jest
Cofnę,
Volibear mid.
na midzie.
cofnę.
Jestem fine, jestem fine.
Ja foguję do mida, ja foguję do mida. Tu jest action, okej?
Push bot, push bot, push bot.
Oni będą chcieli to kontestować jak coś. Możemy w Actiona zmarnować tu.
Daj mi ten, daj mi, daj mi, daj mi.
Ja jestem spóźniony, ja jestem
Wychodzimy, wychodzimy, Rakan na mowa, Rakan jest pierwszy.
Ej, uważ, uważ, ogólnie
spóźniony, ja jestem spóźniony.
Niech to się zresetuje, niech się
ten.
Guys, możemy stanąć tutaj i poczekać na Actiona, jak nas coś szykuje, okej?
zresetuje. No, no, no.
Chodź.
Aphelios z bota będzie szybciej, ja schodzę do was dopiero jak coś.
Nie, ty możesz.
Nie, trzeba tu ordę. Jak macie pinkę, to macie postawić.
Ja mam smita, ja bym kurwa może
Widzą mnie?
Możemy to?
zawalczył?
Spoko. Widzą nas, okej, widzą tu. Możemy slow, nie?
Rakana możemy?
Ja,
Możemy spróbować?
Chcesz to?
tak, zabiję.
Woli, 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 możemy woli? Kurwa.
Ma erkę,
On ma RK od tego.
Ja flankuję, flankuję.
ma erkę.
Możemy tu wygrać, by the way.
Lekko zbiłem,
Zasłonisz mnie?
Luki, luki, luki.
lekko zbiłem.
Wygrywamy, możemy tu wygrać zaraz.
Jestem na flance.
Kurwa.
Ja już do... Okej?
Flash?
Ja pierdolę, nie widziałem, my bad.
Biegnę, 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 biegnę.
Jest dead.
Zapomniałem, że Akshan jest invisible, kurwa, śmie.
Ja mam flasha, ja mam flasha, ja mam flasha.
Jest, ja nie wyjdę.
Możemy grać, możemy grać.
To było tak close.
No, close to było.
Oni są low, to turbo low, turbo low.
Ej, ale ty, kurwa.
No oni tu umierają ogólnie chyba.
Nice.
Nice.
Zilean, Zilean, on nie ma nic, on nie ma nic.
Nice, dobra. Wyszło bardzo dobrze.
Ja wejdę w bota, ja wejdę w bota.
Ta, idź w bota.
Zostańcie na topie już.
Drake 2.20.
Mamy Heralda w ogóle, jak coś.
Push top, push top, push top, push top.
Tak, no.
Ej, w sumie Heralda możemy to zrobić, no?
Ta, ta, ta.
Ja wychodzę w Heralda. Good job. No, ta walka, no ale to nie jest jakby.
Ja byłem tak spóźniony.
Jakby i tak mogliśmy to wygrać, co nie?
Aphelios.
Aphelios czakramy, czakramy ma.
No.
Dobra, nic nie weźmie z tego. Dobra, ogólnie giga zajebiście wyszło, bo ziomek w ogóle nie wziął plate'ów.
No i oni dużo golda mają na Zileanie, nie?
Tak, bo on dopiero teraz hituje.
On Dipsa nie wykręci, więc fine.
Ej, a wy chcecie teraz ogólnie na tym topie teraz chwilę grać, bo ja mogę zrobić Heralda, puścić Herald w topa, czy to nie jest dobre w naszej sytuacji?
Możemy, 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 możemy. Ja mam cały item w bazie, nie?
I potem odswapować, tylko czy Jayce grający na linii bez towera jest ok.
Dopiero Rakan.
No, nie wiem, jak będziecie mnie coverować, to niby tak, ale już wydaje mi się, że
Tylko też Drake będzie za 2 minuty, nie?
Ma summonery,
To
jak
Aphelios, ma summonery.
chuj, to chuj.
jest taki state, jak jest taki state, to my już po prostu grajmy pod tego Jhina, co nie?
Rozbijajmy top towera.
Bo jakby już taki state, to grajmy pod Jhina.
Tak, gramy pod Jhina, no, no.
Ja jestem
Dobra,
Ja będę fine.
giga fed jak coś.
ale to ja zrobię to Heralda, ale nie puszczamy go na topie, okej? Ja
Ready?
Daj unpause, daj unpause.
wchodzę.
Dobra.
Oj.
Go, go.
Ja muszę cofnąć po tym wave'ie, znaczy po tym plate'cie najlepiej.
Ja będę pierwszy na midzie, więc
Ja ogólnie.
To zagramy tutaj.
stakuję i puszuję i sfoguję do was.
Możemy dalej do. Może ty, on troluje trochę, ja mam erkę jak
Oni mają tutaj
Nie,
coś, nie?
wizję.
nie, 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 nie.
Ej, możecie w tym topie zostać? Kurwa, oni chyba znowu to. Dobra, ja nie mogę zaczynać to Heralda generalnie.
Tam tu Volibear, Volibear.
Ja nie robię to Heralda. Grajmy w Drake'a.
Akshan bez flesza jest jak coś.
Nie, nie widzimy Rakana, Rakan w topie, tak, Rakan w topie.
Ja cofam, ja cofam, ja cofam.
Ta.
O, nie chcesz tu plecika jeszcze?
Chcemy odswapować, czy jak grać?
Zilean mid, Zilean mid.
Nie, tempo, tempo.
Możemy, no. Bo ja raczej nie chcę stać na Apheliosa. Też cofam już.
No, spoko.
No, zasłapujmy się.
Oni podchodzą pod Heralda.
Ja bym teraz bota... Oddajemy Heralda i gramy teraz pod Drake'a, dociskamy bota.
Dobra?
Mam cały item, nie? Jestem gigafetyk coś.
Akshan może być na mnie?
Rakan jest pod midem jakoś raczej.
Na tej masz piecika leku, zostawiłem ci.
Boże, ja i tak raczej pod niego nie podejdę. <laughs> Jak coś.
<laughs> Uważaj mid, uważaj mid, oni zrobią Heralda, mogą walczyć, nie?
Mogę live'a szukać też na mnie, jakiś cover?
Ja podchodzę.
Ja wyjdę do mida, okej? Ja wyjdę też.
Ja w bota lecę.
Rakan tu jest, Rakan tu jest.
Bez smite'a. Oni nie robią tego generalnie, oni są off tempo w Drake'a na pewno. Jak zaczną teraz, to na pewno Drake'a nie mogą kontestować. Ja w trzy kampy w bocie farmie i gramy w Drake'a. Jak możecie bota, to slow pushujcie.
No, słapuszuję.
Nie, my chcemy perma puszować.
A, no dobra, spoko.
Kraba.
Jak najbardziej.
Właśnie, ogólnie to wydaje mi się, że jak będziemy grali do mnie, wszystkie walki, to no, nie mogę mi zrobić typki, no.
Mamy całego Gelforsa, big, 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 big.
No, jestem gigafet.
Nie wiem, ja spuszuję tego topa na pałę i wyjdę. Oni nie mają wave'a, okej?
Kończę te kampy tu.
Nie mają wave'a, ale i tak będę musiał oddać Rush Tower.
Nie będę miał flasha na tego, na Drake'a jak coś.
Gdzie Zilean? Gdzie Zilean?
Na midzie był.
Na midzie jest cały czas.
Okej.
Oni mogą sheraldować midem, więc będę wardować.
Będą do topa grali raczej. Ja pójdę do mida teraz.
Drake 26.
Ja tepuję, tepuję.
Próbuję tu.
Oni będą chcieli crossmapa gdzieś z Heraldem walnąć. Prawdopodobnie, nie wiem, do mida, do topa?
A, do topa.
Tylko kurwa
Wydaje mi
No do topa będą grali,
taki.
się, że oni
no.
Możemy grać?
Oni nie wezmą tego top towera.
mida będą chcieli heraldować.
Chyba mogą mnie zdejmować, nie?
One-shotujemy Apheliosa jak coś.
Jak będą chcieli.
A ja mogę grać u was na plecach przez moment.
Jeśli będzie trzeba.
Woliber może ich fogować na tego, shadowować na plecach.
Zilean do dołu foguje, Zilean do dołu.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jest
Jest
Ja
Dobra, jest.
Volibear na
Woli?
stąd tam, ja zerkuję, zerkuję, jak
bocie.
Tak, Wolibera ze słowem, nie mogą, nie mogą.
trzeba.
Bez ulti jest Rakan?
Dobra, Rakanoware, ja zaczynam Drake'a, Smite 30.
Ja wracam spuszować mida.
Ja chcę wave'a jeszcze.
Zilean mid, Zilean mid.
Graj dalej. My cały czas presurujemy bota, dobra? Jak będzie trzeba pomocy, to mów.
Trzymam Drake'a.
Chcesz mnie na Drake'u?
Nie, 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 totalnie nie potrzebuję, jak oni nie podchodzą.
Dobra.
Smite'a nie mam, ale kurwa, no nie sądzę.
Ja hitnę słowo.
Sprawdzę jeszcze.
Graj.
No nie ma wizji.
Volibear bot, Volibear bot.
Ja dalej na bocie.
Ta, on powinien być w bocie. Ja malinki biorę z rzeki, ja mogę was coverować na
Tu jest, tu jest.
Nic nam nie mogą zrobić.
tym bocie. Mam Gordinkera też w bazie. Szukam tu pinków jakichś.
Możemy w Reda wejść, jak chcesz.
Rakan pierwszy tempo. Pauza, telefon! Tata dzwoni, moment.
A będą we mnie się wpierdalać, ale nie, no jestem fine.
Cześć, tato.
Rakana nie schodzi.
A Zilean będzie pierwszy, nie? Jak coś, jest over.
Ja uciekam, ja uciekam.
Halo?
Trafiłem w niego Q, on nic mi nie zrobi.
No nie wiem, tata zadzwonił, kurwa, i nic nie gada, dobra, gramy.
Gramy.
Dobra, gramy.
Nie wiem, strollował mnie.
Żeby N-worda nie powiedział.
<laughs> Zadzwonił, nic nie mówi.
Gramy, gramy, gramy.
Głuchy telefon, kurwa, starego.
No głuchy telefon dostałem od ojca.
To ja ma gravitum, trzeba uważać, nie? Kaseko. Ty masz tam dostajesz.
No, no, no. Dobra, ja sfoguję, żeby czuli presję, ale gram na bocie.
Tutaj jest, on cały czas do bota gra. Ja wywieram dużą presję, że on tu cały...
Ja cofam.
Patrz, dalej tu będzie. Czy nie? Nie ma.
Jak coś, to jestem w bardzo dobrym state, on Krakena już ma.
Grają. Ta, Woliber cały czas gdzieś do bota może grać. Ja idę w kampy w topa.
Aphelios chce resetu, my bierzemy bot turret z tego jak coś, nie?
Dobra.
A...
Dylan do topa wyfoguje.
Dobra, jak bierzemy teraz bot tower, to ja idę do was.
Wyfogował.
Czy weźmiecie tak po prostu sobie?
Dobra.
Bo wydaje mi się, że Woliber...
Nie, musimy mieć hover, musimy mieć hover, a Olaf bot, Olaf.
No, ja hoveruję.
No tak po prostu oni nas engage'ują.
Zilean mnie widzi, widzi mnie.
Nie chcę podchodzić za bardzo, bo...
On hard pushuje mida.
Mam erkę, mam erkę.
No wiem, wiem, ale...
Kurwa, ja nie wiem, jakbym ich zdejmował, nie?
Rakan
Ja mi tu
Nie, nie, nie.
też ma erkę zaraz.
kurwi Volibearem na topie jak coś.
Mogę zbejtować, pa, Banak, bejtuję.
Dobra, No.
Nice.
Nice.
Dobra, oddaj na topie, bierzemy bot tower, ja do siebie wybiegam z bazy.
A Volibear jest na topie, Volibear jest na topie. Spoko. Spróbuję golemy zrobić może.
Nic nie...
Do góry leci Zilean.
Ta, no,
Daj mi solo, daj solo, daj
A, to oddajemy.
kurczę oddać.
Co
solo, daj solo.
Dobra, to ja
kurwa solo bito?
No solo, kurwa, no.
Tylko oni po te dwa mogą iść, to nie? Oni
zostaję.
Ja chcę
Tak tower oddajemy.
mogą po te dwa iść, mogą po te dwa.
Mandata.
Ja biorę.
Tak.
Tower musimy oddać, to ja zostaję tu w bocie jeszcze.
Ty jeszcze rób co chcesz Olafem.
A. Po te dwa będą szli raczej, jak Zilean
Dobra,
A to nie,
Ja
ja recalluję,
nie widzi.
mogę być z tobą.
po cofaj. Nie, nie, ty nie musisz. Jesteśmy raczej fine. Nie pójdą pod aż tak z Zileanem, może kurwa.
Ja idę do topa, ja idę do topa.
Pójdą, pójdą, pójdą.
Dobra, to hoveruję Ryzen do topa.
Mhm.
Ja cofam. Ja chcę na midzie stać teraz.
Dobra, nie lecą, nie lecą.
Biegnę.
Ej, ja może rozjebię tego Heralda nawet. Albo i nie.
Uwaga top
Ja chcę mida stać, ja chcę
Ciężko, ale...
dżungla, uwaga top dżungla.
mida stać. Bo ty moje ja chcę mida stać.
Ja Amerkę, Amerkę, Amerkę.
Nie szukałem głęboko? O kurwa.
Nie, dobra, git.
Spoko, spoko.
Możemy tu szukać, możemy tu szukać.
Tu cały czas Zilean hoveruje do lasu.
A ja mam niebieski, rzucam niebieski.
Ta, oni do mnie teraz pobiegną. Zilean bot jest.
A,
Tu może stać
Ty, tu gramy, gramy, gramy.
kurwa, co jest?
chłop.
Ty, to grajmy w ten tower na top.
To możemy tu wchodzić, ja mam Amerkę, ja mam Amerkę. Tu, w nich?
Dostał chłop hita.
Dostał? No to go, Olaf szukaj.
W nich?
Biegnę, biegnę, ja nie używam tego, przebiegam tego. Pinkuję tutaj.
Ja mida wychodzę.
Łapię go, łapię go.
O, nie mamy go chyba. Może ja się speeduję?
Może, może?
Tak, Rakan, Rakan, Rakan schodzi.
Dobra, nie możemy
Dalej możemy, dalej możemy.
Jestem jest.
tego.
Nie bój się Rakana.
To ja recaluję i w bota biegnę.
A, tu jest Rakan. Bierzmy, bierzmy tą wizję. Ja mam Goredrinkera i Erkę, jestem turbo strong. Graj.
My chcemy coś tu robić?
Masz czerwony? No.
Na tym topie?
Nie, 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 już nie, już nie. A w topie możemy, no.
Możesz ten tower na topie, no.
Uważaj mid, uważaj mid,
Ja biegnę w bota, ale...
Ja jestem safe,
uważaj mid, uważaj mid.
Przenoszę teraz pinka.
jestem safe, jestem safe.
Bez TPK będziemy na mnie, ja nie mam TPK, ja biegnę do bota.
Dobra, to ja biorę to.
Ej, bierz, bierz, bierz.
Widzimy Akshana.
Zilean mid.
Wyskoczmy, wyskoczmy, tu wyskoczmy, wyjdźmy.
Tylko jak coś nie mam many, okej?
Spoko, wave i do bazy. Nawet nie bierzemy to tower.
Uwaga. Oni są top, my mid, oni są top, my mid.
Rzucam ci Q na wave.
Dobra, dobra.
Ja bota biegnę.
Możesz grać mid?
Ja chcę do topa zejść.
Tutaj go ktoś będzie chyba hoverował, mi się wydaje.
Ja chcę grać z Jhinem.
Ta, no oni tu są.
Tak, oni są top, my mid na tym wave'ie.
Ta.
Może do bota?
Gram, gram.
Nie mam wardów już. Uważajcie. Jace Ricola
No bo ci nic nie da
Nie,
potrzebuje, man nie ma.
zrobić.
dopóki nikogo nie widzimy, Ker na bocie, ale powinniśmy od bota do mida raczej zagrać.
Zilean mid.
Ja mam to się wziąć.
Ten top tower się weźmie.
Ten ping jest, no. Dobra, ja podchodzę po tego pinka, Apheliosa widzimy na topie.
Dobra.
Ich blue też jest up.
Oni tu wizji w ogóle nie mają.
Mam TP, oni na midzie wchodzą.
Ty,
Tepuję do towera
Co robią?
Cofają mnie. Volibear, Volibear?
na midzie, tepuję do towera na midzie, okej?
Ja flashuję.
Jest Akshan, jest Rakan.
Bez erki
Ja kupuję czas,
Bez ulti
Zilana są, bez erki Zilana
może
Zilean, bez ulti Zilean.
są. Może możemy poszukać, a wtedy jak wejdą?
Możemy, możemy, możemy?
Ja będę, ja będę, ja będę, ja
Dawajcie, dawajcie, no.
Zilean nowhere, Zilean nowhere.
będę.
Dostali trochę?
Widzą mnie, widzą mnie.
Rakan też bez arki.
Dobra, Aphelios
Bombki, musimy uważać.
Rakan, Zilean, Volibear.
topa farmi generalnie.
Ja bym się tu bił, ja bym się tu bił jeszcze.
Spoko, możemy tu podejść, do tego krzaka sprawdzić? Możesz ze mną Ryzem podejść?
Ja mogę z ulti, odpalać ulti?
Weź ze mną Ryzem.
Ja mogę podejść.
Aphelios top?
Ej, bijmy ten tower.
Live'a, no.
Ultuję, ultuję.
Tak, grajmy tu.
On leży.
Nice. Lecimy, lecimy.
Wchodzę dalej, wchodzę dalej, chcę wejść, chcę wejść.
No Zila. Nice.
Ja tankuję. O kurwa.
No, slow, slowa.
Kurwa.
Aksana?
Jeszcze jest tego.
Ja zabijam Zilana.
Akshan Maresa.
Uważaj, uważaj na Aksana.
Bez flesza? Możesz mi pomóc? Możesz mi pomóc? Zabijemy
No, no, no.
No, no.
go, ho. Bez...
Nie, go, go back, go back.
Dobra, dobra, dobra.
Nie widzimy Apheliosa.
I tak wyszło bardzo dobrze. Minuta do Drake'a. Chcemy grać po to Drake'a. Jaki lane assignment?
Idę topa, idę topa, idę topa.
Kto może Apheliosa zabić ze mną?
Ty.
Chodź, idę, idę. A na bocie dużo creepów będą wchodzić, ktoś musi bot wave'a odebrać, ktoś musi bot wave'a odebrać.
Ja też mogę podejść, ale mam loa. Będę grał slow.
On nie ma wizji?
Ma summonery i możesz gonić.
Ucieka.
Spoko.
2.
No nie, tylko on może we mnie sturnować, nie? Czekaj, ja rzucam Q.
5.
Ma Erkę, ma Erkę?
Nie mógł cofnąć.
No, okej. I chcę iść dalej, okej? Idę, idę. Bez flesza?
Okej.
Możemy i tak?
Tak.
Bo już nic nie ma, już nic nie ma.
Jadę, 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 jadę.
Ja cię przyspieszam, ja cię przyspieszam.
Spoko.
Słabe, to jest słabe,
Volibear tu jest.
Ja recalluję, recalluję.
bo Drake jest soon up.
No spoko.
Volibear na mnie, Volibear na mnie.
Nie, musimy już do końca iść.
Typują, typują, typują.
Pomocy, pomocy?
A, bo wy tak bombicie go.
Możecie ten? Pomóc nam? Albo mi?
Ej, jak możecie wyjść, to mamy trzeciego Drake'a za free.
Tak, tak, tak. Mam go, mam go, mam go.
No.
A, bo wy tak.
On ma Erkę, ma Erkę.
Ja go wysadzam, wysadzę go.
Jesteście beze mnie, action bot.
Bijmy się tu, okej?
Możemy dalej, możemy dalej.
Nie bójcie się.
Tak, tak, tak.
Nice.
Good job.
Nice.
No, ja jestem generalnie taki...
Ej!
Ja pierdolę!
Ja
Wbiegłeś, kurwa, we mnie z tą
<laughs>
pierdolę, po mnie ryzem, no.
bombą! Ale to ty do mnie wbiegłeś, kurwa!
Dobra, fokus, fokus, fokus.
On solo bot, możesz go zabijać, możesz go zabijać, solo jest.
Ja jestem w chuj silny jestem.
Ja pierdolę.
Essa, essa, sito.
Kurwa, 2 kile zdobył.
Kurwa ty. Pan.
Jebany kurwa sprzedawczyk Biosun!
Ej, ale te kuty Olafem takie ja pierdolę.
Draka stoi.
Po prostu nie da się go zabić.
Legit możemy mid tower brać. Zilean nie ma TP.
Wysadziłem go, wysadziłem teammate'a.
Bierzcie, ja się trochę wyhealuję i czekam na smite i trzeciego Drake'a zasekurujemy.
Spoko, ten Drake
Tak.
Ja idę to wziąć.
jest...
Ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę.
Oni Drake'a oddają w ogóle. Spoko.
A, bez kitu.
Zilean TP, Zilean R.
Ja chcę brać mid tower. Bierzemy to, Kaseko, jak coś, nie?
Oj, dalej bez fleszy są. Volibear, Rakan i Zilean.
Ja idę bota, mam to taka.
Bez fleszy.
Ej, Kaseko, bierzemy to. Ho.
Nie wiem.
Napierdalaj go po prostu. Jakby ja bardzo mocno to biję, nie?
Ja biorę kampy bankowi.
Bierz, bierz.
Na 0 HP jest, okej?
Dobra, uważaj.
Biegnę, biegnę do was.
Uważaj na tego.
Spoko, we mnie nie mogą, w ciebie mogą wejść. Ja go wybiję, okej?
Biegnę, biegnę.
Jest fine, jest fine, jest fine.
Jestem, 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 jestem. Możemy, możemy, możemy?
Ja na Erkę mam, Erkę mam.
My bad, my bad.
Opa.
Przyjeb mu, przyjeb mu!
Nie mam Q, nie mam Q. Znaczy E, w sensie.
Dobra, bez R, bez R.
Mów nie ma.
O kurwa, ja dead jestem chyba.
Erkuję, erkuję, erkuję.
Spokojnie, możemy, jak coś nie mają erki, nie mają erki z Lana. Drake'a oddają za to.
Bez Zilana ulti.
Ja im poszukam zaraz.
Dobra, back, back, back no.
No, no, Drake'a, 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 najbardziej.
Przyjebie, zaraz pierdolnę, zaraz pierdolnę.
Dobra, daję, daję!
Pierdolnę!
Pierdoli!
Dosłownie.
O, ale żeś kurwa zajebał.
Kurwa! Dawaj Drake'a.
<laughs>
Wizja.
Możemy stanąć tutaj, ściśnić tego pinka i stanąć na nim? Nie mają erki z Lana, my zabijamy pierwszy target na hita.
Możemy stać. Ja mam jeszcze czerwonego up. Kurwa, zacząłem to. Dobra, zróbmy, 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 zróbmy to
Oni mida biorą, oni mida biorą.
Możemy. Jak oni tu wejdą, to im przypierdolę.
szybko.
Patrz, boli.
Przyjeb im.
Możemy to bić? Możemy to bić? I
Oni na midzie są, tak?
Zilan.
Kończ,
Oni mida
Przyjebałem,
kończ.
biorą.
przyjebałem, przyjebałem, przyjebałem im, przyjebałem im.
Zjebałeś, zjebałeś.
Dobra, dobra, oni Herald, oni Herald. Kontestujemy Herald?
Zielam bez ulti, zielam bez ulti.
Nie, jebać, jebać Heralda, bot T2, bot T2, jebać, za daleko jesteś,
Dobra, dobra, dobra.
Bot, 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 bot.
No,
mają pozycję.
A midwave?
go, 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 bot 2.
Midwave musimy.
Mogę
To bierzcie, my tu
To
wypchnąć,
za Drake'em możemy pójść, nie?
wybierzcie.
ja wypchnę.
My
Bo
Dobra, nie daj im
do
liczymy, żeby tu
kontestować.
Drake'a mamy
weszli.
Próbuj
jednego.
Możemy na nich brać.
kontestować, ale gramy do tyłu.
Akson jest? Spoko, i zejdźcie po midwave'ie do nas, okej?
Tak.
Patrz ty!
Dobra.
Zobacz.
Ty, ty, ty!
Okej.
Dobra.
Ja nie wchodzę, bo Marakan ma na mnie ręce, dobra?
Pijemy,
Dobra, nie, nie, nie,
Dam
pijemy.
w ogóle nie wchodzi.
trinket, widzimy, czy ktoś za nim jest, jak coś. Skillerował to na hita.
No nie mamy wave'a, nie mamy wave'a.
No, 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 no.
Zilean missing, Zilean missing.
Mamy dips na tym.
Ja tutaj dam pinkę sobie.
Rakan bez W, Rakan bez W. Skoczył?
Ej, ja szukam Rakana?
Okej, skakuje we mnie, patrz.
A on mnie widzi.
No, no, no. Okej.
Poczuł?
Idę bot.
Bez erki jest zielarz, bez erki jest zielarz, okej? Możecie się tu bić może.
Flasha?
Nie ma erki z Lan, nie ma erki z Lan.
Biegnę, biegnę, mamy coś? Ile nam je?
Ja zasłaniam.
Nice.
Go.
Nie
Bez erek, bez erek.
Tyle, tyle, tyle,
Mamy?
mają niczego, nie mają niczego.
tyle.
Wyjdźmy, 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 wyjdźmy.
Dobra, wyjdźmy, wyjdźmy.
No mida, mida.
Zjebałem
Dojeżdżają Gina?
Kurwa, ale młyn.
Żyjesz?
Możecie Ginowi może pomóc?
Pomocy?
Pomóżcie Ginowi.
Ja mam Gelforce zaraz.
Biegniemy, biegniemy.
Wybiegam.
Ta, Gin jest fajny, Gin jest fajny.
Idziemy, idziemy, idzie pomoc?
Bijemy się?
Dobra, Ricola klikam.
Bijemy się?
Tyle. Nie, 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 nie bijemy się, nie bijemy się.
Nie, no nie mamy, nie mamy, nie mamy.
Wszystko zużyliśmy.
Ricola klikam.
Top wave jest duży, ja w ogóle...
Top, topa złapie.
Ty chcesz tego topa? Bo mi się wydaje, że
Oni mida
Tak.
ja powinienem brać.
będą heraldować.
Ja drugi tam potrzebuję, mam spajka. O kurwa.
Ta, okej.
Oni mida będą heraldować chyba.
Ktoś flesznął?
Slashował, action slashował.
Mogę pomóc, ej, możemy? Mogę tepować tu, jak coś.
Gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
Kurwa, ale młyna.
Możemy im pomóc? Chodź, chodź, Kaseko, tepuję tu.
Nice.
Dobra.
Nie, tu jestem, tu jestem, tu jestem.
Jeden, jeden, na czas, na czas, na czas. Kite back.
Ja zonuję Zilana.
Akshan, no chodź. Pomóż mi z Volibearem.
Zonuję Zilana.
Nie mogę chyba to.
Zilan nie dojdzie.
Zero ma, zero ma, zero ma.
No dostanie reset teraz na mnie.
Action jest na hita, Action jest na hita.
Dawaj, dawaj Benego.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Nice.
Nice.
Volibera?
Może już Erkę mieć Zilan, okej?
Mam zaraz
Możecie
Ta, Zilan
Zilean, Zilean to jest.
Erkę mieć,
ma R.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
możecie chyba.
Ja mam flesza, ja mam flesza.
Mama Feliosa, mama
Ja level 6 mam, dead
Nice.
Feliosa.
jestem.
Biegnę, jestem już u was, jestem u was.
Boko, możecie wygrać tu. Bez Erki Zilan, bez Erki Zilan.
Dead.
Nice.
On ma ten, zerki.
Goń.
Kurwa.
Gonisz?
Znowu ma?
Ta, to OP jest na Heros, nie?
Kurwysyn. Banujemy.
To panujemy, panujemy.
Dobra, jest git, jest git.
<laughs>
Amila wziąłem i cofam.
Zilan tak OP.
Koniec końców, kurwa, to paniki sfarmi. Zaraz sfarmię to, dobra?
No in the end, nikt nie sfarmił.
Ale kurwa dominacja, co? Piosun 2-1-7, mamy takie same staty jak księżniczki.
No.
Mua.
Proste.
Nie, ale ten Zilean w Ryze jest taki cancer, kurwa.
Dasz buzi?
Nie mogę podejść.
Na szory mamy z Ryzem w sumie Jhinem dosyć szybkie, ale...
Nie mów, nie mów tak, Ribu.
Co?
Przepraszam.
Ribu, nie mów tak.
A co powiedział?
Nic nie powiedziałem.
Ja czy to?
Nie jest.
Powiedział, że dancer jest.
Bo nie słyszałem właśnie.
No.
Aha.
Mhm. Tańczyć lubi.
No Volibear tańczy na stunie, no ja wiem, nie?
<laughs>
Mhm. Jak Sona mu erkę przywali.
No.
Ja jestem silny, by the way, nie?
Ja Midwave'a biorę jeszcze.
Ja ogólnie nie chcę stać tego Akshana, on mnie zabija na hita.
Dobra, ogólnie tak,
Ja mogę stać, on mnie nie zabije raczej.
No zaraz, dobra.
jak Zilan nic nie podkręci, to nie mogą grać w Lolo, nie? Jak coś.
No.
Dobra.
Action bot cały czas.
To spoko.
Weź tutaj wizję, co? Ja tutaj dam pinka do pitu.
Tak, gramy wizją przy baronie, gramy wokół wizji. Będziemy zaraz szukać walki.
Halo, nie słuchajcie Kaseko.
4 na 4 jest.
Volibear dostał.
Co?
O, teraz słuchaj, bo się przyciął.
Nie było mnie słychać? Mówię, że szukamy walki 4 na 4, nie?
Oni są na bocie z Zileanem.
Ta, szukamy, szukamy, szukamy.
Oni mida będą chcieli otwierać.
Oni nie mają wizji na baronie.
Oni bota coś?
Jestem fine, jestem fine, jestem
Pierdolniesz
Mam EZA 4,
fine.
im, Leku?
mam EZA 4, EZA 4 i pierdolne.
Ja też mam za 4.
Uważajcie, uważajcie, tu jest ten.
On za ściankę skoczy. Zajebałem?
O, tutaj oni szukają,
Idą, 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 idą,
Ta,
piątka mid,
idą.
Action mid, do tyłu, do
Spoko, ja atakuję Manamune.
Topa, topa, topa.
tyłu, do tyłu, do tyłu, ich jest piątka. Czekamy na Ryze'a.
Ja merkę, ja merkę.
Heralda puścił,
Herald mid? Możemy?
Lądują.
Bronimy to,
Ej,
Możemy go zbić?
bronimy?
napierdalajmy go, napierdalajmy go.
Tak, gramy.
No to nie jebnie, to nie jebnie, to nie
Ta.
Ultuję.
jebnie.
Ja mam smajta.
Obijam, obijam.
Bombki pierdolą na niego, uważajcie, bo to jest Herald z bombą, kurwa.
Nice, nice.
Nice, nice.
Daj, ja przyjebię, przyjebię, masz?
Czekaj, nie mam. 3, 3, 2,
No, dawaj, dawaj, przyjeb mu, przyjeb
No?
1.
mu.
Pierdol!
Rzucam.
O
O
Kurwa.
kurwa!
kurwa! Zbejtowani!
Rakan nie ma.
Mamy, strzelamy, wygrywamy,
Zbejtowani!
Wygrywamy,
wygrywamy.
Wygrywamy, wygrywamy.
wygrywamy.
Papa,
Libera, Libera, Libera.
Zeslowałem, nice.
Zostaw tego.
Jebnij, Jhin, Jhin, jebnij im, kurwa!
Ale przypierdol.
Nie graj jak cipa,
Nie mam jak, nie mam jak to.
Nie ma emerki, nie ma emerki.
halo!
Nie mam jak, nie mam jak.
Slow, slow, flash, flash, flash. Zasłaniam, zasłaniam.
Erka, uważaj, a nie wiem, czy on ci nie zabije tym.
Nie no, chuja.
Kurwa!
Kurwa, życie na krawędzi.
Szukają.
Goni!
Oliver!
Volibear!
Gramy?
Patrz, co oni robią.
Gramy z Jhinem, gramy z Jhinem.
Przypierdol, przypierdol.
A
Klatka za 5, klatka
Speeduję,
kurwa, nie wiem jak
5.
speeduję.
przypierdolić.
Mi przyjebał.
Graj, Jhin.
Przyjebał!
W?
Prawie, prawie
Nie mam, nie mam.
Dobra, możemy grać w ten tower?
przyjebał.
Drake 4,50 w sumie.
Możemy grać Barona?
Guys,
Możemy w Nashora grać.
Nie.
Nie możemy, nie.
Nie, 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 nie możemy.
możecie zresetować, to nie i możemy w Drake'a wyjść, to jest free.
Tak,
Reset Drake.
No, no, ja wołam.
tak, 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 mamy tempo, mamy przewagę tempa, ta, ta, ta.
Ta. Ta.
A, przerwę mi.
Bo przerywa nam chyba.
Ta, wam
No jebnij mu, jak cię przerywa.
Wezmę mnie przerywało.
nie przerwie, wam nie przerwie, wam nie przerwie. Dobra, git.
Dobra, powiem tyle, kupię dwa kurwa kloki.
Jakie kurwa pelerynki? Ty kurwa Infinity dojeb.
Nie, nie, nie.
Halo!
Ciszej, ciszej, ciszej.
Dajcie mi to było.
O kurwa, jak ty kurwa jesteś Zor?
<laughs>
Ale
Ja pierdolę, literalnie
Zorro jebany!
Sorry.
zajmijcie się grą.
pierdolasz, ty.
Mid wave, top wave, bot wave, kurwa, chodźcie.
Spoko.
Oni mogą chcieć tradować Barona, skupmy się, to nie jest jeszcze koniec gry.
No ta, Zilean 8-2, nie?
Biorę mida, biorę mida.
On całego golda ma na sobie, nie?
Spokojnie, guys, jakby oni, bierzemy tego Drake'a i jest koniec gry wtedy.
Reszta to jest.
Uważajcie, bo oni od bota, chodźcie też na mida, oni od bota wchodzą w ogóle, nie mają
Będą wchodzą.
Ta, ja jestem bez flesza, jestem bez flesza.
midwave.
Tam nie ma... A, nie ma Feliosa, Feliosa nie mają, nie ma Feliosa.
Oni są zgubieni. Oni są giga zgubieni. Weźmy tą wizję, weźmy tą wizję.
A, oni idą od tych ścian.
Chodź, chodź, chodź w niego, no. Dawaj tego, Aku.
Ty kurwa, patrz, ja lecę w Zileana, możecie followować, ale
Ta, rozdzieleni są,
Erkuję na
Możemy, no.
nie zgubię.
plecy, erkuję na plecy, erkuję na plecy.
rozdzieleni są!
Slowuję, ja slowuję, ja ich slowuję.
Jestem, jestem.
Zilean,
Zielona zabijmy,
Skoczył
Zielona.
zabijmy zielona.
chłopaki.
Zileana.
Może mieć flesza?
Mazonie, Mazonie. Jakby coś, to zabijmy go i po prostu Drake, nie?
Ta, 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 Drake,
Dobra.
Drake
Volibear, Volibear,
Drake,
i Baron, Drake, Drake,
Volibear.
Drake, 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 Drake.
Dobra, bijmy się, bijmy się, bijmy się, bijmy się.
Drake, Drake, nie goń, nie goń, nie goń!
Możemy się bić tu.
Dobra, dobra, to walka, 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 walka.
Są. Bijmy się, walka, walka.
Ultuję, ultuję.
Daj mi bufy, to przypierdolę, zaraz tego klipy niech znikną.
Gonimy, gonimy, gonimy.
Żyje pił Olaf, dla Olafa dałem.
Graj, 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 graj!
Graj dalej, graj dalej, graj dalej.
Graj, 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 no.
Nie mamy wave'a, nie mamy wave'a na później.
No, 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 nie ma wave'a.
Drake, Drake,
Pierdolić.
Dobrze.
uwaga.
O, wskoczył, skoczył.
Skoczył!
Wracałem się.
Co jest,
Lol.
Rakan słucha.
kurwa, misio?
Co jest?
Rambo, kurwa.
Deep, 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 deep.
Drake,
Dobra, Drake, Drake.
No i halo, halo, Drake Baron, Drake Baron, Drake Baron,
Drake i Baron.
Ktoś lukuje?
zasłoń!
Zasłaniam, zasłaniam, zasłaniam.
Nice.
Kocham cię, dzięki. Drake into Baron? Czy nie możemy Barona?
Nie możemy, chyba.
On mnie próbuje łapać na tym redzie Aksanem.
Będziemy mieli Ocean Soula po Drake'u.
Możemy po wyjściu z bazy możemy.
No, po bazie, no, no, no.
Ja mam TPK.
Dobra.
Ja 100 golda, muszę 100 golda sfarmić do itema.
To bierz tego, no. Jak chcesz Ryze, możesz, jak nie masz co robić kampy.
Nice. To co, reset?
A nie, w sumie tempo.
Dobra.
A, ty, bo kurwa.
Ja biorę reda, biorę reda.
Znaczy ja mam TPK, ja mam TPK, ja po prostu wezmę kampy.
Ej, oni sobie FF dali, kurwa.
No
No ja
Co?
kurwa, no nie da się normalnie kończenia gier poćwiczyć, no.
pierdolę. No tak, ja chciałem poskrimować jeszcze.
Ja pierdolę, ale useless jest pierdolony Jace.
Belek, zaorałeś.
<laughs>
Tak.
Nie, nie, useless byłem, bo się kurwa grać nie da. Jak mnie raz zdajwowali, to się grać nie da.
A to przez to, że killa oddałem dla
Zaorałeś, Leku, zaorałeś.
Ale nie, wydaje mi się, że to, że no jakby ten, Ryze umarł na ganku pierwszym od Wolibera, nie?
Ksana, a nie, dla Wolibera.
I paraliżuje mapę trochę.
No, jak go widziałem, ja nie wyflaszowałem po prostu tego i to my bad.
To, whatever, whatever. No mieliśmy, kurwa, wiesz, ucznia Gynty na bocie, nie? I samego, nie powiem nawet kogo, nie? Też. To się przegrać nie da.